Miejscowość Zákupy położona jest w północnej części Republiki Czeskiej, w okręgu libereckim, oddalona około 10 km na wschód od Czeskiej Lipy i około 30 km na zachód od Liberca. Największą atrakcją Zakupów jest olbrzymi pałac utrzymany w stylu drugiego rokoka oraz otaczający go park, które nieodmiennie przyciągają do niewielkiej miejscowości licznych turystów z całej Europy. Wszystko wskazuje na to, że w miejscu dzisiejszego pałacu już w XIV wieku stała niewielka gotycka warownia należąca do rycerza ze Smolna. W 1518 roku właścicielem majątku zostaje Zdzisław Berka, który w latach 1522-1548 w miejscu starej gotyckiej budowli postawił imponująco wielki renesansowy pałac. Pozostałości pierwotnego planu tej wspaniałej budowli pozostały widoczne do dziś na parterze i na pierwszym piętrze rezydencji. Wydaje się bardzo prawdopodobne, że już za czasów Zdzisława Berki pałac posiadał czteroskrzydłową zabudowę zamykającą środkowy dziedziniec. W roku 1632 Zákupy dostał w posagu Juliusz Indrzich Saski z Lauenburga, a po jego śmierci majątek odziedziczył jego młodszy syn Juliusz Franciszek, kontynuujący od roku 1683 przebudowę pałacu, który w efekcie tych działań zyskał formę wspaniałej rezydencji utrzymanej w stylu barokowym, w której zachował się do dzisiaj. Jedną z architektonicznych osobliwości jest portal bramy wjazdowej do przedpałacu oraz niezbyt głęboka fosa będąca śladem renesansowych fortyfikacji. Właściwy pałac stanowi czteroskrzydłowy, dwupiętrowy budynek zamykający z czterech stron prostokątny dziedziniec, na który otwierają się arkady parteru. W skład pałacowych dóbr, oprócz głównej budowli, wchodziły również zabudowania gospodarcze i park, założony równolegle z barokową przebudową obiektu. W jego części bezpośrednio przylegającej do murów pałacu zwraca uwagę dwustopniowa terasa ze schodami, wodnymi kaskadami i licznymi architektonicznymi ozdobami w postaci nimf kariatyd, syren, morskich satyrów i trytonów. To przepiękne nimfeum wybudowane zostało w latach 1680-1690 według planów architekta i budowniczego Süssnera.